Kolczyłem się w rękę! To musi być tętnica! No nie, chłopaki! Tym razem przesadziliście! Trafiły kosy na noska!
Te, panie, jakie kosy? Jaki nosek? Ty, kolo, nauczymy go w porządku.
Chyba człowieka zęby swędzą, no ja nie wiem, no.
Let's the Mortal Kombat begin!
Let Mortal Kombat begin!
Wstawaj, dawaj gościa, dawaj, weźmiemy go. Bierz go za nogi. Za nogi. Raz! I dwa! I trzy!
Skubany spluwę wyjął! Spluwę ma, patrz!
Nigdy nie stawajcie na drodze rozpędzonego pociągu! Dobry, zastałem doktora Alberta Mićkena.
Proszę wejść, sprawdzę, czy nie jest zajęty. Doktorze, ktoś do pana.
Proszę, Zosiu, wprowadź gościa.
Proszę, doktor pana przyjmie.
A, witam pana. Z kim mam przyjemność?
Sławny w całym kraju detektyw Nosek. Do usług.
A, proszę, niech pan spocznie.
A więc co pana do mnie sprowadza?
Przychodzę w dość delikatnej sprawie, aczkolwiek niecierpiącej zwłoki.
Konkrety, proszę, konkrety.
Pan słyszał o śmierci doktora Bobrosława?
No, jestem wstrząśnięty, jak cała społeczność naukowa, ale co to ma ze mną wspólnego?
O nie, nie chcę nic sugerować, chcę tylko zadać parę pytań.
Tak, tak, oczywiście. Ale... Zosiu! Zosiu!
Tak, słucham, doktorze.
Napije się pan czegoś?
Może trochę herbaty z wódką by się przydało.
Herbatę z cytryną dla gościa, herbatę z wódką.
Uprzejmie.
A więc do rzeczy, panie Nosek. O co chodzi?
Z wiadomości wynika, że niegdyś łączyła pana z doktorem Bobrosławem szczera przyjaźń. Chciałbym wiedzieć, co wpłynęło na jej przerwanie.
Wie pan, to co dla niego było sufitem, dla mnie było podłogą. Ech, jakby to... Wie pan co, pracowałem kiedyś z doktorem nad złotem. Jako ja, zdolniejszy, bardziej inteligentny, odkryłem jaśminiowe złoto. Doktor, że jako był bardzo zazdrosny o moje odkrycie, postanowił wynaleźć coś 40-krotnie wartościowszego.
Smoczy kamień?
Słyszał już pan tą historię? No weź, Zosiu.
O.
No, dziękuję, Zosiu.
Przepraszam.
Zosiu, jak ty gości traktujesz?
Poko! Nic się nie stało!
Przepraszam pana za ten cały incydent. Mam przykre wspomnienia z dzieciństwa. Kontynuujmy.
Twierdzi pan, że ten cały smoczy kamień to tylko wymysł?
Absolutnie, proszę pana, to są brednie z palca wyssane.
W takim razie nie podejrzewa pan, kto mógłby życzyć śmierci doktorowi?
Naprawdę, proszę pana, nie wiem. Doktora uważano powszechnie za nieszkodliwego wariata.
Gotujmy sprawę alibi. Co pan robił 23 lutego wieczorem?
23 lutego. Niech sobie przypomnę. No, cały dzień byłem w domu. No zresztą Zosia może potwierdzić.
W razie chciałbym ją przesłuchać na osobności.